Cześć, nazywam się Krzysztof Jęczała, dla znajomych Kris. Jestem instruktorem w Aero Poznań o statusie C S I P, co oznacza Cirrus Standardized Instructor Pilot, czyli standaryzowany przez fabrykę Cirrusa pilot instruktor. Zajmuję się szkoleniami pilotów, którzy do nas przychodzą od P P L-ki, czyli od człowieka, który przychodzi z ulicy i chciałby zdobyć pierwsze szlify, pierwsze uprawnienia i pierwszą swoją licencję, aż po szkolenie w instrument rating, czyli, czyli loty według wskazań przyrządów i latanie już w dosyć skomplikowanych warunkach meteorologicznych.